Siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnym unboxingu. W środku mamy jedną kosteczkę, do której dali taki wielki, tu jest kosteczka, a dali taki wielki pack, large pack, nie wiem czemu, ale cóż. W środku jest MoYu SuLong, czyli najnowsza kostka od YJ-a, czyli od firmy MoYu. Można by powiedzieć, że następca kostki Weilong, no ale czy jest lepsza, czy gorsza, to się dopiero okaże. W każdym razie jestem bardzo ciekaw. Kosteczkę dostałem oczywiście od Lightake'a. No i została mi wysłana kurierem firmy FedEx, i muszę wam powiedzieć, że to była chyba najszybsza dostawa w moim życiu z zagranicy. Kostka została wysłana w czwartek albo w piątek, a dzisiaj jest wtorek. Natomiast kurier już był wczoraj, no ale niestety mnie nie zastał w domu, więc musiał zmienić adres dostawy, ponieważ godziny się nie nakładały na siebie, więc musiał dostarczyć niestety to do mojej mamy do pracy. No dobra, odpakujmy sobie. No i kostka przyszła, gdzie mam tu nóż? Tu jest nóż. Kostka naprawdę bardzo szybko przyszła. Nie licząc weekendu to 2 albo 3 dni. A w środku jest jeszcze mała... A, dobra. Czyli to dał Lightake, a to dał FedEx. Dobra, kij z tym. Tu mamy Lightake'a. Troszkę odwrócę, ponieważ z drugiej strony mam moje dane adresowe, a za bardzo nie chciałbym ich pokazywać. To jest oczywiste. No i mamy kosteczkę w folii bąbelkowej. No to jeszcze wracając do tej szybkiej przesyłki, to naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem, ponieważ kostka z Chin doszła mi 4 dni. Czajcie to, 4-5 dni mi doszła kostka z Chin. Mega, mega szybko, mega, mega szybko, mega, mega szybko. Dobra, no to przechodząc już do samej kostki. Mamy pudełko, bardzo podobne do Weilonga. Tu mam, tak, tu mam Weilonga, pudełeczko. Troszkę inny niebieski. No dobra, no to odpakujmy. Dym, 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 dym. Otwieraj się, otwieraj się. Panie, pyry mi stygną. Dobra. Instrukcja, której nie potrzebuję. I mamy kosteczkę, o. Kosteczka, pierwsze wrażenie. Chyba inny pomarańczowy. Gdzie jest mój Weilong? Tu. Tak, inny pomarańczowy.
No i w sumie to samo. No jak widzimy, inne logo. Czy tu jest gdzieś napisane, że to jest kostka MoYu? Tu jest tylko Mofan. Czyli to chyba nie jest jednak kostka MoYu, z tego co widać. Jest to po prostu Yongyun, czyli kostka YJ. No ale cóż, zobaczymy sobie budowę. O kurczę. Taka mega gładka budowa. Znaczy wszystko tak ładnie wyszlifowane. O, tu. Świeci się jak psu, nie powiem co. No i w środku też mamy wszystko tak ładnie. Ten plastik naprawdę mi się wydaje, że jest dobrej jakości, a nawet świetnej. To nie jest to samo co w Weilongu, no zdecydowanie to nie jest to samo. W Weilongu jest taki, że tak powiem, twardszy ten plastik. <laughs> No dobra, no i zobaczmy, jak się rusza. No, kostka lekko zacina. Nie wiem czemu. Ale tak na pierwszy rzut oka to powiedziałbym, że to jest ciut tańsza, czyli troszkę gorsza wersja kostki MoYu Weilong. Tak bym powiedział. No ponieważ kostka no, rusza się dobrze, aczkolwiek czuć, że ma więcej zacinek i, że tak powiem, kostka mi przypomina troszkę kostkę ShengShou. Ogólnie to, w jaki sposób jest zbudowana, ponieważ kostka ShengShou ma też tak wszystko gładko, wszystko cicho chodzi. O. No dobra, feelingu nie będę opisywał, ponieważ to raczej trzeba we własnych odczuciach. Ale muszę powiedzieć, że kostka no, jest naprawdę bardzo szybka, co zresztą widzicie. Jeszcze raz ją sobie ułożymy. Ona kosztuje chyba z $5, czyli myślę, że na swoją cenę jest naprawdę rewelacyjna i może konkurować z kostkami ShengShou. No. Czyli to by było na tyle na temat tego unboxingu. Prawdopodobnie pojawi się jakaś recenzja tej kostki wraz z porównaniem do tej kostki, czyli do Weilonga. Jak tam się sprawuje w one handzie?
Myślę, że kostkę trzeba troszkę wyrobić i wtedy troszkę ją poznać przede wszystkim. To wtedy będzie mi łatwiej ją Wam opisać. Także to było na temat tego unboxingu. Unboxing z lightake, link do tej kostki macie oczywiście w opisie. Także dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.